Z Psalmu czterdziestego. Radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Boże. Bardzo chciałbym pełnić Twoją wolę, lecz problem w tym, że nie zawsze wiem, co nią jest. Nie umiem jej rozpoznać. Ja po prostu często nie wiem, co mam robić, Boże. Chcę dobrze, a wychodzi jak wychodzi. Często odwrotnie niż zaplanowałem. Ciągle ktoś niezadowolony. Mówią, że nie da się uszczęśliwić wszystkich. Więc przynajmniej ja powinienem mieć to poczucie, że zrobiłem to, co trzeba, że jestem w porządku wobec Ciebie, siebie i wobec świata. A i tego nie mam. I dlaczego tak? Może dlatego, że w tym pełnieniu Twojej woli wciąż za dużo jest mojej woli.
Bądź światłem dla innych. Sprawdź, co do ciebie mówi dziś Pan w swym słowie i daj świadectwo.